Musimy pobić ten rekord. Staramy się jak możemy po prostu. Tutaj już jest ścisk, no musiał pan zajrzeć do środka, co się tu dzieje. No wyrabiają się już można powiedzieć cuda, ale na pewno nam się uda. Około dwustu to tak wchodzi no, normalnie do normalnego autobusu przegubowego. Na co dzień, jeżeli mówię, w szczytach korku.
Fajnie jest!
Jest dobrze!
Fajnie!
Trochę ciasno, ale daje radę.
No, no! Ale, ała, moja głowa!
Trochę duszno.
No, gorąco jest!
Znaczy przez poprzednie dwa lata robiliśmy pod aquaparkiem na Borowskiej. Tak był problem z ludźmi i nie z miejscem. Tak w tym roku może być problem z miejscem, bo ludzie są, jak widać. Jest bardzo fajnie. W tej chwili mamy dwieście pięć osób. Jest bardzo dobrze. Chcemy dojść do trzystu pięćdziesięciu.
Fajnie, trochę ciasno, ale daje się radę! Jest git! Przejedziemy i chyba wszyscy wejdą.
On musi podjechać do następnej lampy, czyli przejechać minimum pięćdziesiąt metrów. W tej chwili jest trzysta dziesięć osób, czyli jeszcze minimum dwadzieścia jeden osób, a norma dwadzieścia pięć, czyli chcemy po, po, poprzeczkę trochę podnieść. Za chwilę kolejne osoby będą się tam wciskać, jest naprawdę bardzo przyjemnie. O pół do ruszamy.
W tej chwili jest trzysta siedemdziesiąt dwie osoby. Są trzysta siedemdziesiąt dwie osoby. Czy chcecie jeszcze tam kogoś?
Jeszcze! Jeszcze!
Wszyscy przeżyli, nie było żadnych e, zasłabnięć, e, wszyscy zadowoleni, spoceni, bo ciasno trochę było, ale daliśmy radę. trzysta siedemdziesiąt cztery osoby, rekord Guinnessa, najciaśniejszy autobus w Polsce.